Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, wow, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Wiem, widzowie, pytacie się o mnie, czy żyję, czy coś takiego, tego typu. Tak, żyję, żyję, odpoczywam se, tego typu, wow. Właśnie, tak jak mówiłem, widzowie, nie zawsze będę chciał robić jakieś tam live'y, czy filmy na kanale tego typu. No, wiecie, już swoje lata też mam, tego typu, wow, właśnie, od tego zacząć, a dwa, no po prostu, no, trochę chcę odpoczynku, widzowie, wiem, że się martwicie, tego typu, że coś się stało, czy coś się dzieje, nie, nic się nie dzieje, tylko po prostu, no też tak troszkę odpocząć od tego wszystkiego, waszych głupich hejtów, no bo wiadomo, że, no, jak się mówi, widzowie, no właśnie, nie będę mówił co tego typu, tylko po prostu, no, ja też troszkę chcę odpocząć od tego wszystkiego, trochę tak tego, wiecie, trzeba trochę, jak się mówi, zluzować, spasować, tego typu, no właśnie. Chodzi o to, że nie martwcie się o mnie, wszystko jest ok, tego typu, no po prostu, no, chcę trochę odpocząć od tego wszystkiego, nabrać tej siły, tego typu, no może wy byście mi pomogli tą siłę nabrać, tego typu. Chodzi o to, że chcę trochę, wiecie, zluzować pas, jak się mówi, tego typu i no po prostu dziękuję, że wspieracie, pomagacie, bardzo się cieszę, tego typu. No po prostu też trochę chcę odpocząć, tego typu. No, remonty, nie remonty. No właśnie, łobabem tego typu. No po prostu, no też trochę chcę dla siebie czas i inne rzeczy, a nie non stop dla was, dla was. Ja rozumiem, że się martwicie, że coś się stało, tego wszystko jest ok, tylko po prostu muszę spasować troszkę, żeby nie urazić was, widzowie tego typu. Po prostu chcę mieć dla siebie ten czas tego typu, bo nigdy nie miałem czasu takiego. Chcę mieć dla siebie trochę ten czas. Naprawdę, no widzowie, no za bardzo, za bardzo się martwicie, bardzo się cieszę, dziękuję. Tego typu, ale no ja mam swoje życie prywatne też, wow. Tego typu, jak każdy z nas, tego typu. Trzymajcie się, łobaben, tego typu. A właśnie, to jak tam z WNiem?
Właśnie. No właśnie. Nie wiem, czy napiszecie coś na ten temat, widzowie, czy co, bo mówię, no dla mnie to wujo nakręcił, zarobił na mnie. To jest fakt tego typu. Ja byłem zaślepiony, głupi, a teraz już zaczynam, no właśnie, myśleć główką, nie dupą, jak się mówi. Zapraszam, piszę na ten temat, co o tym sądzicie, o tej sytuacji, której właśnie pomykałem wam z PWW i inne rzeczy. Trzymajcie się, do usłyszenia, bye bye bye!